Wsiadłeś kiedyś do auta i...
Nie, nie mam prawa jazdy. Chyba że na miejsce pasażera.
Okej, okej. No, ja chciałem tutaj przed tobą nakreślić wspaniałą historię, w której wsiadasz do auta i masz zadanie, musisz wykonać pewną, dołączyć do pewnej ekspedycji w Karpatach, em, zebrać próbkę e, jakiegoś dziwnej cieczy występującej na bagnach, przemierzyć setki kilometrów i wrócić do swojej bazy.
No.
I ten wspaniały dwuzdaniowy opis to jest właśnie Expedition a MudRunner Game, bo o tej produkcji sobie teraz porozmawiamy.
Nie, dziękuję.
Dosłownie dzisiaj ma swoją premierę, piątego marca. I zarówno na P C-tach, na PlayStation cztery, na Xboxie, możecie nawet na Switchu pograć, tak?
Hmm.
Tak więc jest naprawdę dużo możliwości. Ty zagrywałeś się mocno w wersję przedpremierową.
Tak, tak, tak.
Ja zaś miałem okazję pogrania w wersję, no, powiedzmy pre- premierową, ale to trochę trwało to granie jeszcze przed samą premierą, taką recenzencką.
No ja tam miałem tylko jedną mapkę praktycznie do sprawdzenia, czy dwie i, i tyle w jednej lokacji, tej pustynno, pustynno-skalistej, że tak powiem.
Tak, ym, to jest w ogóle kolejna część serii MudRunner, nazwijmy to. Był jeszcze SnowRunner e, i to jest taki spin-off, taki, taka dodatkowa produkcja, która stawia troszeczkę na to, żeby zachęcić nowych graczy, nowych użytkowników, żeby dołączyli do tej serii, żeby poznali, czym ona jest. Ona nie wymaga tak dużo jak poprzednie produkcje. Jest dużo łatwiejsza. Mamy kilka e, fajnych e, funkcji, które e, sprawiają, że mniej nas irytuje, okej?
Znaczy, tak, tak można się zgodzić, ale samo prowadzenie pojazdów jest takie samo jak w SnowRunnerze, jeżeli chodzi o system jazdy po różnych powierzchniach, nawierzchniach.
Tak bym to nazwał. Tak, tutaj, tak jak wspomniałeś, ja bym to nazwał biomy. Mamy trzy biomy. Colorado, nawet taki bym powiedział półbiom, bo tak naprawdę Colorado to jest taki samouczek, w którym mamy cztery misje i to wszystko.
Mhm.
I też to jest taki klimat y, właśnie Wielkiego Kanionu, y, pustyni. E, I mamy tutaj Arizonę, czyli już taki, taki większy biom oraz Karpaty, o których wspomniałem na początku recenzji. Te jakby gigamapy dzielą się na mniejsze mapy, do których mamy dostęp po wykonaniu iluś tam um, prostych zadań, bo ta gra głównie stawia na, przed nami zadania typu pojedź tam, zeskanuj coś, pojedź tam, dostarcz jakąś rzecz, pojedź tam i, i zrób zdjęcie.
No tak, ogólnie pojedź tam to jest zawsze.
Tak, tak. I z góry mamy określony cel, a to jak my już tam dotrzemy, to jest właśnie nasza inwencja, to taki trochę Death Stranding, tak? Gra drogi, w której najważniejsze jest to, jak my tam docieramy, a nie to, co finalnie zrobimy. E, bo finalnie część z tych właśnie celów, o których powiedziałem, że na przykład zeskanuj coś, jest na końcu minigierkami. Na przykład jest prosta minigierka, w której Na długim pasku chodzi nam taki znacznik i musimy w odpowiednim momencie trafić, jak jest on na zielonym polu.
Mhm.
Znamy to z wielu setek innych produkcji, na przykład, ale mamy też y, irytujące minigry, które w ogóle żadna z tych minigier, które tutaj występuje, nie została wytłumaczona w żaden sposób przez, przez twórców.
Skull and Bones.
Nie ma tam żadnego samouczka. Na przykład musimy wpuścić sondę po wodzie, po określonym takim miejscu, które, które widzimy, nie możemy prze-, przesuwać ekranem. I tak naprawdę ja najpierw nie wiedziałem, o co chodzi. Mam cztery sondy, mogę kliknąć, robi się jakiś okrąg i wypuszczam wszystkie i jakby jest błąd, nie przechodzisz dalej, spróbuj jeszcze raz, spróbuj jeszcze raz, spróbuj jeszcze raz i okazuje się, że musisz zgadnąć, trochę jak w saperze, gdzie jest jakaś rzecz, która ci się podświetli na zielono i, i jak całą wypełnisz tymi sondami, to przechodzisz dalej.
Okej.
Super, wykonałeś całą ekspedycję, masz tutaj dodatkowy hajs, który wydasz na na przykład ulepszenia, które w tej grze występują, więc to nie jest tak, że dostajecie jakiś z góry określony samochód, macie do wyboru od małych naprawdę terenówek po takie większe, ciężarowe pojazdy. Możecie je ulepszać, możecie im dodawać na przykład, y, y, wydech, taki tak zwany snor-, snorkeling chyba to się nazywa, tak jak w nurkowaniu, że, że, żeby on wystawał dużo wyżej, dzięki temu na przykład jazda po bagnach czy po jakichś terenach, y, które są, y, wodniste, będzie łatwiejsza, nie zalejecie swojego, y, auta. Tutaj też musicie uważać, na jakim jesteście, y, terenie, tak? Musicie na przykład spuścić trochę powietrza, jak wjeżdżacie w jakieś tereny bagniste lub też jeździcie po ostrych skałach, bo możecie uszkodzić te opony.
Tak. Czy pod górkę na przykład.
Czy pod górkę też samochód trochę skacze, jest tu bardzo naturalna fizyka i możecie uderzyć w silnik i też wam widzicie to na takim, e, w takim interfejsie, ile wam zabrało ze stu procent.
No.
Oczywiście też ze sobą na tę ekspedycję możecie zabierać dodatkowe części, którymi będziecie reperować swój samochód, możecie do-, dodatkowe paliwo.
To jest, to jest ciekawe ułatwienie w stosunku do <clears throat> SnowRunnera, bo wydaje mi się, że w, Snow, w, w SnowRunnerze nie mogliśmy po prostu kliknąć przycisku, żeby się naprawić, tylko trzeba było podjechać faktycznie do stacji benzynowej, gdzie można było naprawiać auta. Natomiast tutaj możemy to zrobić, jeżeli sobie zapakujemy na, do samochodu taki zestaw naprawczy, no to możemy go użyć gdzie chcemy. Tak samo paliwo możemy przewozić ze sobą też.
Tak, i mówiliśmy o tych ułatwieniach i ułatwieniem jest między innymi to, że macie podnośnik, więc tak naprawdę możecie zresetować do jakiego, mm, do jakiej chcecie jakby pozycji cały samochód. Oczywiście nie możecie wziąć tych podnośników wiele, jeden, dwa i to wszystko. Albo możecie mm, specjalne takie pałąki wystawić i nawet w miejscu, w którym na przykład nie ma drzewa, a na, tak, a, a na pustyni wiele drzew nie ma, To dzięki tym punktom zaczepnym za pomocą wyciągarki możecie na przykład obrócić samochód, jeśli się przewrócił.
Punkty zaczepne. Tak, czyli jeżeli utknęliście w stawie, powiedzmy, nie ma żadnego głazu dużego czy drzewa na brzegu, do którego moglibyście się podciągnąć wyciągarką, to po prostu wsadzacie tam taki, taką kotwiczkę, no i możemy się do niej wtedy przyciągnąć, więc to jest też fajne ułatwienie moim zdaniem.
No i mamy tutaj też urządzenia, które sprawiają, że ta rozgrywka może być jeszcze łatwiejsza. Na przykład mamy echosondę, więc możemy wytestować, czy dana woda jest na tyle głęboka, że przejedziemy lub nie, albo też mamy drona, którego możemy wypuścić i sobie zaplanować jakkolwiek trasę. Tak więc to są e, fajne rzeczy. Mamy też specjalistów, których możemy zatrudnić do danej ekspedycji, na przykład hydrologa, który nam da dodatkowe jakieś tam rzeczy, e, jeśli e, w zadaniu, w ogóle zadania wymagają pewnych specjalistów, więc musicie ich po prostu e, zatrudnić, ale na przykład macie jakiegoś tam, nazwijmy to zwiadowcę, to, który powiększa wam jakby zasięg drona, więc to są naprawdę fajne rzeczy. Na ekspedycję też możecie zabrać więcej niż jedno auto, więc to nie jest tak, że zawsze utkniecie z jednym. Nawet jeśli jedno wam się przewróci, to możecie z tego drugiego skorzystać i sobie to drugie podnieść.
No tak.
Na przykład to się tak dzieje. Z problemów, które napotkałem i trochę nie wiem skąd wynikają, są problemy jakby z, trochę z projektem całego interfejsu. W momencie, kiedy właśnie planujecie ekspedycję, zatrudniacie tych specjalistów, wybieracie samochody, dodajecie jakieś ulepszenia, które są wymagane, to niestety nie wiecie, w jakim samochodzie konkretnie one muszą być, tak? One są często zaznaczone wykrzyknikiem, ale wykrzyknikiem również są zaznaczone rzeczy, które świeżo odblokowaliście, więc trzeba trochę wybrać tych samochodów, popatrzeć, co odblokowaliście. Również wybierając miejsce jakby zrzutu waszych aut, no jest problem, bo nie widzicie na mapie, jaki jest wasz cel tej misji, a gdy już jesteście w grze i wejdziecie do mapy, to już go widzicie na mapie, tak więc to są takie rzeczy, które bardzo łatwo poprawić. Sama gra też, patrząc, muzyka gra teraz w tle, ale patrząc, nawet bardziej słuchając, nie ma za wielu tych soundtracków. Ja już po dwóch, trzech godzinach byłem trochę zirytowany tą muzyką, która mi gra, bo to ciągle się powtarzało i wydaje mi się, że za wiele tego nie ma. E, więc powiedziałbym, że Expedition MudRunner Game to jest idealna gra, która posłuży wam jako taki, taka rzecz, która, którą możecie robić trochę ekstra, tak? Możecie posłuchać podcastu i nie musicie, chociaż gra jest wymagająca, patrząc na na przykład przejechanie pewnego terenu, czy też pewne misje, ale nie musicie mieć takiej mentalnej, mentalnego skupienia w stu procentach na tym tytule, tak? Możecie czegoś posłuchać, możecie nawet obejrzeć jakieś zawody, skoki narciarskie, Formuła pierwsza, e, a to może być tak, tak, tak ekstra, tak dodatkiem. E, I to fajnie wycisza, to fajnie właśnie w tym tytule fajnie sobie spędzić czas, nie mając takiej, takiego spięcia, tak zwanej napinki na to, że muszę coś zrobić, tak?
No tak, nie jeździmy tu na czas, tak.
Coś nie wyjdzie, zresetuję i tak dalej. Bo grając stricte w MudRunner Game, ja jednak e, pojawiały się momenty, w których czułem irytację, dlatego, że czegoś nie wybrałem, czy gra mi nie powiedziała, że coś będę potrzebował. Jakby trochę brakuje. Ja, ja wiem, że to wynika jakby z serii, która była dla bardziej, nazwijmy to, prograczy, ale jednak trochę tego, tych samouczków, tego tłumaczenia tutaj brakuje. A ja, ja jestem, i tu się przyznam, no raczej graczem, który po raz jako nowicjusz podchodzi do, do, do tej serii. Grałem w SnowRunnera kiedyś, no ale to było kiedyś, tak? Więc można założyć, że jestem tym nowicjuszem i ja bym potrzebował dużo więcej tutaj wytłumaczeń, jeśli chodzi o to wszystko. Też same te zadania nie są na tyle lotne, żeby poświęcać im uwagę, więc tym bardziej tutaj podkreślam, że to jest gra taka towarzysząca. A to y, też nie jest produkcja, która dużo kosztuje, bo tak naprawdę patrząc na ceny, to jest połowa tego, co płacimy za duże tytuły, więc kolejna, kolejna gra w tym roku, takie double A, udane w miarę, niezbyt drogie, które pojawiło się praktycznie na każdej platformie.
Tak. No ale właśnie, co też warto podkreślić, jeżeli właśnie jesteście, jest, są wśród słuchaczy, widzów, fani SnowRunnera czy MudRunnera, no to trzeba podkreślić to, o czym mówiłeś trochę, że to jest spin-off taki troszeczkę, wydaje mi się, dla innej grupy odbiorców, nie? Bo tu nie ma właśnie tego, że mamy te nasze zadania, że jedziemy po konkretnych drogach, tylko tu nie chodzi o jazdę z punktu A do punktu B, znaczy w pewnym sensie chodzi, ale bardziej, bardziej chodzi o tą eksplorację i szukanie tej idealnej drogi na bezdrożach. Więc to siłą rzeczy sprawia, że no troszkę inny jest ten gameplay i właśnie nie wiem, czy się spodoba wszystkim fanom SnowRunnera, bo widziałem różne opinie mieszane. Ja nie jestem dużym fanem SnowRunnera, po prostu w niego grałem. Ale tu mi się faktycznie przyjemnie jeździło, ale nie wiem, czy mógłbym z tym, w tym spędzić, wiesz, tam kilkadziesiąt godzin na przykład.
No trochę te jednak ym, mapy są generyczne, tak? Nie ma takich miejsc ikonicznych, do których wracasz lub też możesz nimi sobie nawigować, gdzie jesteś, tak? Ja, ja ciągle nawet po e, kilku godzinach spędzonych e, po prostu nie wiedziałem, gdzie jestem. Musiałem ciągle sprawdzać, czy to dronem, czy też tak po prostu trochę jadąc na pamięć. Plus nie mamy tych dróg, więc to nie jest tak, że wywalczycie z tymi zakopywaniem się, co było fajne w poprzednich seriach, tylko bardziej tutaj walczycie, jak zjechać z jakiejś skałki, żeby się nie zabić <laughs> finalnie.
Tak jest.
No i też co mi brakuje już na sam koniec, to ja wiem, że to jest Coś obok, tak? Ale no to jest już dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Super fizyka jest tych pojazdów, ale ja miałbym nadzieję na to, że może twórcy, może Saber Interactive pokusi się o to, żeby też system kolizji tutaj poprawić, tak? Tutaj wywróci nam się auto i ono tak naprawdę tutaj nie ma jakichś gniotek za bardzo, tak?
Myślę, że to jeszcze, jeszcze bardziej by, wiesz, silnik graficzny wyrężyło i pewnie, a to na Switchu nawet jest, pamiętaj.
Okej, ale okej, ale no w tej grze wiele rzeczy nie ma. Jest tylko nasza ciężarówka i pusty świat tak naprawdę, więc to też jest ten minus, że ten świat jest bardzo pusty, nawet nie za bardzo, no znajdziesz tam jakieś porzucone stare wraki i tak dalej, ale ten świat nie żyje.
No. No ale masz jednak
Jest jakby, mimo że jesteś w tej, tej dziczy, to zarazem on jest taki bez życia. Tak więc ja mam mieszane tutaj uczucia. Zarazem jako gra towarzysząca takie coś, co nas odpręża jak najbardziej, ale jeśli nastawiacie się, że wow, super gra, będę tylko w to grał i w pełni się poświęcał, to niekoniecznie może. Tak więc ode mnie bardzo, bardzo solidne sześć i pół na dziesięć i dziękujemy dystrybutorowi gry za dostarczenie kopii do recenzji.